Jeszcze mi Polska nie umarła, przecież nie jest święta. I bitwę pod Grunwaldem jeszcze czas pamięta. Oj, gorzały, gorzały serca nasze. Pierwsza Litwa w ataku i ratuj się ssaku. Przegranym archeologia kądzieli albo chorzowskie zoo przy ładnej niedzieli. Tak, tak, żartem stoi świat.
Koszulka.
Oto patrzę na fortepian polskiego słowa i już spokojna głowa. Tu każda litera A swoje miejsce zna. Tu każde słowo to wędzidła życia i tu Chopin patrzy przez palce. Jeszcze tylko żołnierskie cyndle nut słychać i podmuchy upadłego świata. Jeszcze tylko nostalgia umiera i dzień ucieka przed nocą. Jeszcze tylko ostatnie rżenie koni. Akurat padł okrzyk, a to rozkaz. Ale jaja szarżą na ogień rzuciła mnie Polska. Ale przecież Polska to jest Polska. Cóż mi pozostało przeżyć? Niewinność dziecka, namiętność serca, butę świata, ukrzyżowanie Chrystusa? Prawdo, pozwól mi żyć w ciszy.